Te spodnie były w P R L-u warte więcej niż pieniądze. Za jedną parę w Związku Radzieckim można było dostać złoty pierścionek albo aparat Zorka pięć. Dżinsy, symbol wolności, zachodu, młodości i lekkiego buntu. To była jedna z tych rzeczy, które w P R L-u robiły z człowieka kogoś. Zakładasz je i nagle, choć dalej stoisz w kolejce po mięso, czujesz się trochę jak z za żelaznej kurtyny. Lewisy, rajfle, Wranglery. W Polsce P R L-u tylko dla wybrańców. A przecież każdy chciał nosić dżinsy. Polska odpowiedź na amerykański sen miała jedno imię – Odra. Moda na dżinsy przyszła do nas w drugiej połowie lat pięćdziesiątych. Na świecie miały już ponad sto lat. Wymyślone przez Levi Straussa, szyte pierwotnie dla poszukiwaczy złota w San Francisco. W Polsce Ludowej były towarem niemal mitycznym. Jak mówił Andrzej Wajda, modne było wszystko to, czego nie było. I dokładnie tak było z dżinsami. Nie kupowało się ich w M H D ani w salonach mody polskiej. Jeśli ktoś miał prawdziwe blue jeans, to znaczyło jedno: dolary, zagranica albo bardzo dobre kontakty. I wtedy na scenę wchodzą zakłady przemysłu odzieżowego Odra, cała na dżinsowo. Odry nosiły tysiące Polaków, zwłaszcza młodych. Szyte były z krajowej tkaniny Texpol, zwanej potocznie Teksasem lub Arizoną, produkowanej przez łódzkie zakłady Renakord. Była to mieszanka bawełny i włókien sztucznych. Twarda, sztywna, czasem drapiąca, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, jak mawiał czterdziestolatek z czterdziestolatka. Odra szyła dżinsy, koszule, kurtki, bluzy, marynarki, kamizelki, spódnice, a nawet długie płaszcze. Najmodniejsze były to czarne z kontrastowymi przeszyciami, z suwakiem zamiast guzika oraz absolutny hit – dżinsy marmurki. Ale żeby Odry wyglądały jak prawdziwe lewisy albo chociaż trochę podobnie, trzeba było je trochę dopieścić. W ruch szedł pumeks, wybielacz i pralka, najlepiej frania. Im bardziej zmęczone życiem, tym bardziej zachodnie. Odra była potęgą nie tylko w Polsce. Jej dżinsy robiły furorę w całym bloku wschodnim, zwłaszcza w Z S R R. Tam były wręcz walutą wymienialną. Za jedną parę można było dostać sporo radzieckiego dobra. Prawdziwy dżinsowy barter. Pod sklepami ustawiały się kolejki. Po spodnie, po koszule, po kurtki, bo Odry były namiastką Ameryki, takiej na miarę socjalizmu. W sześćdziesiątym ósmym roku w Odrze powstała własna komórka wzornicza. Projektanci młodzieżowej mody tworzyli około stu dwudziestu modeli rocznie. W siedemdziesiątym piątym roku firma wypuściła kolekcję Safari w kolorze khaki, sprzedaną w milionie egzemplarzy. Odzież Odry trafiała za granicę do Włoch, Szwajcarii, Holandii, Belgii, Danii, Norwegii, a nawet do Berlina. Firma miała nawet własny znak towarowy, sylwetkę człowieka w spodniach z nazwą zakładu na środku. A potem przyszły lata dziewięćdziesiąte. Koniec socjalizmu, wolny rynek i turecka konkurencja. Tania, masowa, kolorowa.
Odra próbowała walczyć, ale tej bitwy nie dało się wygrać. Marka, która ubierała pół Polski, zaczęła znikać. Zakłady ostatecznie zlikwidowano w dwa tysiące drugim roku. Dziś Odry to już nie codzienność, tylko wspomnienie. Dla kolekcjonerów biały kruk. Dla tych, którzy je nosili, kawał młodości zszyty grubą nicią. Po więcej kwiatków P R L-u zostań ze mną.